A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, czwartek, 26 września. Dzisiaj wyjątkowe nagranie, dlatego że mamy jubileusz, setne wydanie odcinka Crypto Flash i z tego miejsca chciałem przede wszystkim podziękować Wam, widzom, bo bez Was nie byłoby nie tylko tych odcinków, ale również nie komentowalibyśmy z taką częstotliwością wiadomości, które pojawiają się oczywiście na rynku kryptowalutowym, jak również nie byłoby nie tylko wiadomości, ale również komentarzy, opinii, czy też analiz, które tutaj mam codziennie od poniedziałku do piątku dla Was przygotowywać. Ja również z tego miejsca chciałem przede wszystkim podziękować całej redakcji Comparik24 TV za publikację tych materiałów, jak również osobiście składam podziękowania na ręce Marcina Wenusa za dobrą współpracę i rozpoczęcie tej współpracy dokładnie 6 maja 2019 roku, czyli praktycznie już ponad 4 miesiące do tyłu i możemy szybko tutaj zobaczyć 4 miesiące i już setny odcinek. Oczywiście widzimy tutaj po Waszych subskrypcjach, widzimy również po liczbie wyświetleń, że materiały, które przygotowujemy, Wam się podobają. Ciekawe komentarze zostawiacie pod materiałami i chcemy oczywiście dalej tą współpracę kontynuować i jeszcze lepsze materiały Wam tutaj dostarczać. Przyszło mi komentować setny odcinek w trochę nietypowych okolicznościach, dlatego że przeżyliśmy piękną przygodę od maja do praktycznie dnia dzisiejszego na Bitcoinie. Natomiast w dniu dzisiejszym dokładnie musimy komentować spadki, które od 2 dni trwają właśnie na rynku kryptowalutowym, więc piękna przygoda z wyjechaniem oczywiście w okolice 14 tysięcy, długo, długo, długo później nic, takie rędżowanie, spadek w okolice 10-11 tysięcy, no i klinowanie do dołu i finalnie wybicie tego klina dołem 8300, okolice 8300, tak 26 września wygląda kwotowanie na kontrakcie terminowym w Chicago Bitcoina. Czy rynek kryptowalutowy się podniesie? Kiedy się podniesie? Dlaczego nastąpiły tak duże spadki? Ile one potrwają? I czy rzeczywiście rynek ma szansę jeszcze w tym roku wyjść na wyższe poziomy cenowe?
Te pytania stawia praktycznie cały internet, Twitter, fora internetowe, grupy facebookowe, oczywiście również osoby, które komentują rynek, prześcigują się w tym momencie w analizach tego rynku i w próbie odczytu danych, które mamy i próbuje się przewidzieć przyszły kurs. Za chwileczkę wrócę do tych komentarzy, dlatego że analiza samych komentarzy jest również bardzo ważna, dlatego że możemy zobaczyć, jaka jest opinia drugiej strony rynku. Niektórzy youtuberzy moim zdaniem bardzo trafnie oceniają rynek, między innymi Bitcoin Phoenix, jak i również Filip Konieczny ostatnio nagrał bardzo ciekawy materiał i zachęcam do odsłuchania. Krótkie refleksje na temat Bitcoina, ale przejdźmy w takim razie na Tokeneo News i zobaczmy po kolei, jak wyglądały te komentarze i oczywiście przejdziemy później do rynku i na samym końcu ciekawostka, jeśli chodzi o rynek niezwiązany oczywiście z Bitcoinem. W serwisie oczywiście Tokeneo News mamy dużą ilość wiadomości i tutaj jeszcze chciałem pokazać tylko i wyłącznie swój kanał i odcinek 99. Dzisiaj setny odcinek trafi właśnie na kanał, w którym w tym momencie jest subskrybowany przez 7920 osób. Mam nadzieję, że do końca tygodnia dobijemy do 8000, więc jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, zachęcam właśnie do dania tutaj subskrypcji. Można oczywiście również zaznaczyć taki dzwoneczek przy subskrypcji, aby być cały czas na bieżąco poinformowanym o tym, że pojawia się nowy odcinek Krypto Flash. Zapraszam również do Comparik 24 codziennie od 7:40 do 8:00, kiedy transmitujemy oczywiście nowe odcinki. W Tokeneo News widzimy również kwotowanie do polskiej złotówki. To kwotowanie w tym momencie jest w wysokości 33 480, więc widzimy, że mamy spadek od ostatniego tutaj czasu, praktycznie ostatnich dwóch, trzech dni zjeżdżamy z okolic 40 tysięcy. No jest to dosyć duża strata. Dlatego przyglądamy się w tym momencie opinii Bitcoin Phoenix, temat numer 1, ogromne spadki na Bitcoinie. No i tutaj możemy przeczytać w tym artykule, że Bitcoin oczywiście jest królem kryptowalut i większość oczywiście spadków, które jest na rynku, ciągnie, czy jest spowodowane właśnie przez Bitcoina. Ostatnio mieliśmy alt season, oczywiście uznane wzrosty na altach przez niektórych za super ruszenie w kierunku północnym, natomiast to było tylko przez 2 dni i następnie Bitcoin ściągnął bardzo skutecznie, ściągnął pozostałe tutaj alty za sobą. Dominacja Bitcoina jest tutaj jakby niepodważalna. Natomiast czytamy, że bardzo dużo jest reakcji oczywiście na Twitterze, dlatego że Twitter jest najbardziej uczęszczanym medium społecznościowym, jeśli chodzi tutaj właśnie o rynek kryptowalutowy. No i pierwsza przyczyna podawana przez Bitcoin Phoenix to być może jest to hash crash, czyli chodzi o hash rate na Bitcoinie, spada opłacalność wydobycia. Niektórzy oczywiście inwestorzy, czy raczej niektórzy nie inwestorzy, ale ci, którzy udostępniają swojej mocy obliczeniowej, uznali, że w tym momencie jest mało opłacalne już wydobywanie bitcoina, więc utrudnili czy zrezygnowali może z tego wydobycia i być może jest to hash crash. Inna oczywiście tutaj teza podawana w tym komentarzu to mogą być oczywiście też tutaj nie tylko górnicy, ale również może być to spowodowane, że drobni inwestorzy przestali w końcu wierzyć w bitcoina w momencie, kiedy ten bitcoin klinował. No i bardzo niewielki spadek poniżej linii właśnie 10 tysięcy czy nawet 9300, bo tam była taka linia na kontrakcie terminowym, spowodował właśnie ogromną panikę na rynku. No i panika jest, no i rzeczywiście tutaj bardzo fajny komentarz od Bitcoin Phoenix, który mówi właśnie, że jest bardzo dużo, przywołuje on Antoniego Pompliano, który wskazuje właśnie, że rozróżniać należy inwestorów krótko- i długoterminowych. I to jest rzeczywiście fakt. Tutaj jakby możemy, myślę, podpisać się pod tym, dlatego że długoterminowi inwestorzy w ogóle nie tracą na kursie Bitcoina. I to jest tak samo jak z indeksami. Warren Buffett nie tak dawno wygrał zakład, gdzie założył się, że wzrost indeksu przebije każdy jeden wzrost funduszu inwestycyjnego, że nie ma sensu mieszać tymi, powiedzmy, akcjami w przypadku rynku tutaj kryptowalutowego różnymi altami. Wystarczy zainwestować w bitcoina i w dłuższym terminie oczywiście długoterminowi gracze zawsze wygrywają. I widać to nawet też po komentarzach, po zachowaniu rynku, że małe spadki powodują totalne załamanie wiary tego rynku, natomiast wzrosty, na przykład dwucyfrowe wzrosty, powodują zachłyśnięcie się poszczególnymi projektami. Bardzo fajny materiał, warto przesłuchać. Zapraszam na Tokeneo News. Ten materiał jest tutaj właśnie dostępny pod tytułem Bitcoin Phoenix Bakkt stoi za spadkiem Bitcoina. Oczywiście kolejny artykuł, gdyż serwis skupia się tutaj właśnie na tych spadkach, gwałtowne spadki altcoinów, co za tym stoi. No i trwają dyskusje znowu na temat przyczyn i skutków tej sytuacji. No i niektóre oczywiście alty odnotowywały tutaj najpierw spadek 3,5%, 16, 20, a później nawet powyżej 30. Więc Bitcoin bardzo powoli zaczął te swoje spadki. Przyspieszenie jest na 2 godzinach o godzinie 20 i 21 polskiego czasu. Pierwsze wyłamanie w ogóle bez wolumenu, tam nie było orderów na zleceń, znaczy na książce zleceń nie było dużych wolumenów, więc Bitcoin bardzo szybko spadł o $1000, a później wywołał już lawinę wyprzedaży, ale ta lawina wyprzedaży, jak za chwileczkę tutaj pokażę właśnie na wykresie 60-minutowym, te pierwsze spadki zostały tutaj wybierane właśnie od ceny w okolicach tutaj w okolicach gdzieś 8650 do 8000, więc tutaj bardzo duży wolumen zakupowy wchodzi do gry i są te wolumeny wybierane, także widać, że ta panika została w pewnej części czy w pewnym momencie przechwytywana. No i altcoiny w dużej mierze polegają na Bitcoinie, no i wiemy, że Bitcoin ściąga jednak te altcoiny, nie ma alt season i jedną z, czy z kolei kolejną z przyczyn podaje się tutaj właśnie takie stanowisko czy deklarację pana, który należy do Izby Reprezentantów, Nancy Pelosi. I on mówi o tym, że Trumpa stawiają tutaj w stan oskarżenia. Wiemy, kolejna afera w Białym Domu, no i próbują odwołać Trumpa ze stanowiska. No i tutaj podaje się być może takie tutaj argumenty, że Bitcoin rzeczywiście ściągnął cały rynek kryptowalutowy na to, a wiemy, że Trump nie jest zwolennikiem cyfrowej waluty. Również po raz kolejny w kolejnym artykule czytamy, że być może to jest uruchomienie platformy Bakkt. Ja osobiście bardzo wierzę w tą platformę i spodziewałem się wzrostów po jej launchowaniu oczywiście w rynek. Cytat tutaj czytamy: na pewno powstało swojego rodzaju rozczarowanie powolnym startem Bakkt, jednak niektóre oczekiwania były zbyt ogromne. Z pewnością lepiej wystartować powoli i budować swoją pozycję, niż rozpocząć z wysokiego C i obserwować, jak wszystko ulatuje 2 miesiące później. Więc tutaj komentuje to Jeff Dorman.
Nie byłbym tutaj akurat tak bardzo mocno sceptyczny, że platforma Bakkt za 2 miesiące, że tak powiem, przestanie istnieć, czy bardzo zwolni. Bakkt przyspiesza, ale na pewno jeszcze to chwilę zajmie. Materiały odnośnie Bakkt znajdziecie również na Tokeneo News, co to dokładnie jest i jak ten projekt działa. Inwestorzy nie są optymistyczni, dołek został osiągnięty. To nie koniec spadków, czyli jedni są optymistyczni, drudzy mówią nie, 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 tutaj to nie jest koniec spadków. Jedni mówią 8000 to jest taka granica, że warto kupować. Ci, którzy stoją po drugiej stronie barykady, mówią, to będzie jeszcze niżej. Jak to wygląda z punktu widzenia inwestora? Budowanie pozycji nie odbywa się konkretnie na dołku, bo bardzo ciężko jest przewidzieć sam dołek, ale budowanie pozycji polega na wchodzeniu w rynek po cenie, która najbardziej jakby Tobie odpowiada i dostępny jest oczywiście wolumen. Tak robią duzi gracze. Duzi gracze, korzystając na przykład ze spadków, a wierząc w projekt, budują swoją pozycję i te budowanie pozycji jest rozciągnięte w czasie, więc osoby, które uważam są zainteresowane rynkiem kryptowalutowym, powinny rozważyć aktualną sytuację, aktualną cenę bitcoina, bo może ona być oczywiście z punktu widzenia czasu bardzo atrakcyjna, jeżeli wierzymy w ten rynek. A ja osobiście bardzo, bardzo wierzę. Oczywiście nie stanowi to żadnej porady inwestycyjnej, jest to wyłącznie tylko moja opinia, natomiast ja uważam, że z każdym dniem, kiedy cena jest niższa, jest bardziej oczywiście atrakcyjna do budowania pozycji i ciężko powiedzieć, czy my za 2 czy 3 tygodnie będziemy mieli w tym momencie już osiągnięty dołek. Być może to jest dołek, a być może będziemy budować dołek na 7 tysiącach. Dlatego częściowe czy rozłożenie zakupów w czasie jest bardzo tutaj oczywiście bardzo oczywiście sensowne. No i tutaj jeszcze podaje się dominację oczywiście Bitcoina. Bitcoin, ta dominacja troszeczkę spada. No, śmieszne jest to, że spada do 68 i mówi się o tym, że dominacja Bitcoina zaczęła spadać. No 2% to nie jest może dużo, ale rzeczywiście Bitcoin jest dominantem totalnym, jeśli chodzi o rynek i tutaj najbardziej oczywiście może długoterminowo zyskiwać Bitcoin, bo w pozostałe oczywiście alty, oprócz tych fundamentalnych, mogą być tylko i wyłącznie tutaj loterią, ale są coiny, które nie spadały tak bardzo.
Tutaj między innymi Binance Coin trzymał się przez chwilę, oczywiście również uległ tej presji sprzedażowej, ale nie aż tak strasznie dużo. Binance Coin jest w tym momencie tutaj również porównywalny, czy jakby może nie porównywalny, ale jego siła uzależniona jest od wejścia również na rynek amerykański. Więc są różne powody tutaj spadków tych altcoinów, natomiast bardzo ciekawa jest sytuacja właśnie na samym Bitcoinie. Ja uważam, że z każdą godziną, kiedy ten Bitcoin rzeczywiście schodzi na dół, jest coraz bardziej oczywiście atrakcyjny do zakupu i osoby oczywiście, których wiara w Bitcoina jakby przerasta, no oczywiście mają okazję do wykazania się czy do zarobienia. Jeżeli twierdzicie, że Bitcoin będzie jeszcze spadał, macie możliwość i narzędzia do tego, żeby zarabiać na przykład na spadkach, ale ja osobiście tego nie robię, bo uważam, że Bitcoin wróci powyżej jeszcze 10 tysięcy i to myślę, że w bardzo krótkim czasie. Ciekawa informacja na sam koniec, zupełnie oderwana od spadków Bitcoina. Blockchainowa firma wprowadzi rewolucję w przemyśle kawowym. Nie wiem, czy to jest akurat bardzo przyjemna informacja, bo większość z nas lubi pić kawę i nie wiem, czy obserwujecie w ogóle rynki surowcowe, ale pomijając już jakby Bitcoina i pomijając cały rynek kryptowalutowy, kawa bardzo mocno ostatnio spadła. No i firma GrainChain, spółka ta zawarła umowę z firmami z branży właśnie kawowej z całego Hondurasu. No i chce wprowadzić specjalną platformę, która ma dostarczyć taką przejrzystość w łańcuchu dostaw. No i Honduras jest jednym z wiodących dostawców kawy na świecie, a wiemy, że kawa bardzo mocno spadała w ostatnich latach i pojawiła się ostatnio, moim zdaniem, niezła możliwość tutaj zarobienia na wzroście cen kawy. Ale o tym za chwileczkę Wam powiem, przedstawiając Wam tutaj odpowiedni wykres. I dokończmy tylko ten artykuł. Kryzys spowodowany w Hondurasie między innymi jest kryzysem, na który wywarła taka presja spadku cen, wywarła właśnie tutaj na producentach bardzo duże takie piętno. No i teraz próbuje się wprowadzić platformę, która opartą oczywiście o blockchain, która ma poprawić zaufanie między dostawcami a bankami. No i banki oczywiście, chcąc udzielić jakiejś pożyczki, kredytu, muszą oczywiście znać przejrzystość danych i udzielając na przykład kredytu, chciałby mieć wpływ czy też wiedzę, gdzie te pieniądze trafiają. No i ta platforma ma to właśnie umożliwić, że udostępniony zostanie również portfel rolnikom, by ci mogli nie tylko składać wnioski o pożyczki, ale także w momencie ich przyznania bank również jako druga strona pożyczająca pieniądze mogła kontrolować przeznaczenie tych środków i ma to poprawić identyfikację i całą jakby logistykę. No i czy warto rzeczywiście stosować takie rozwiązania? Myślę, że takie rozwiązania coraz częściej będą stosowane Między innymi właśnie w przemyśle tutaj rolnym, ale ciekawą rzeczą jest to, że zbiera się nam kawa do wzrostów. Ja wczoraj podawałem właśnie informację dotyczącą kawy w moim klubie inwestora, w takiej zamkniętej grupie, gdzie analizuję pozostałe rynki. No i popatrzmy na wykres dzienny kawy, historyczny może. Załapaliśmy świetne tutaj dno od lat, najtańsza kawa. Widać zbudowana akumulacja, która dała tutaj w tym roku całkiem nieźle zarobić i rynek wrócił z powrotem w to miejsce, zreakumulował się, wyszedł do góry. Sprawdza w tym momencie górną część akumulacji. Celem mojego zagrania jest oczywiście ten poziom i tutaj bardzo ładnie widać, że w ciągu ostatnich tutaj dni rynek próbował wyjść do góry. Cztery świece, raz, dwa, trzy, cztery świece. Każda próbuje wyjść do góry, absorbuje presję sprzedażową, natomiast zamknięcia są na coraz wyższym tutaj poziomie. No i wczoraj mamy otwarcie, washout i tutaj jest knockout techniczny, czyli podaż, która była tutaj absorbowana, została zebrana właśnie na tym ruchu i spodziewam się ruchu do góry. No i myślę, że oczywiście wchodząc na inne, na troszeczkę niższe interwały tutaj zostanie również, mamy tutaj drugi rodzaj jakby akumulacji i blockchain, rolnicy w Hondurasie, rynek kontraktów terminowych na kawę. Wszystko razem połączone. Niech kawa idzie do góry, ale na pewno to nie w jakimś dużym stopniu i w bardzo nagłym nie spowoduje wzrostu cen <laughs> kawy, więc miejmy nadzieję, że w swoich ulubionych kawiarniach będziemy jeszcze przez jakiś czas pić kawę po aktualnych cenach. Z mojej strony to wszystko. 100. odcinek. Dziękuję. Zapraszam również do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?